Raz, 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 raz. Mówię teraz do mikrofonu MDO IX. Jest to pierwsze nagranie, które wykonuję tutaj za pomocą mikrofonu dynamicznego firmy Unitra, symbol MDO IX 676. Jest to mikrofon, który dostałem od kolegi Konrada, który prowadzi kanał Gades w serwisie YouTube. Dzisiaj usunąłem z niego transformatorek, który umożliwiał podłączenie go do tego mikrofonu do urządzeń lampowych w czasach PRL-u. Sam mikrofon jest wyprodukowany w roku 1974. Ja mówię teraz na wprost tego mikrofonu z odległości około 10-12 cm. Jako interfejs używam Focusrite Scarlett 2i2 czwartej generacji, który jest oryginalnym przewodem podpięty do USB-C smartfona Samsung A52 S5G. Dodatkowo zrobiłem taką podstawkę, która jest oklejona od wewnątrz filcem, podstawka z kawałka aluminium, z profilu aluminiowego, która pozwala mi cały ten interfejs bezpiecznie zamontować na statywie, który używam do filmowania. No i tak to wygląda, tak to się prezentuje. Jest teraz włączony tryb AIR. Ja dałem automatyczne tutaj ustawienie głośności, lekko podgłośniłem według automatycznego ustawienia, a teraz wyłączę tryb AIR. Wyłączyłem tryb AIR na tym interfejsie. Dzisiaj kupiłem przewód 4-metrowy właśnie do tego mikrofonu. Nie ma tu tego szarego, oryginalnego przewodu, tylko jest po prostu dwużyłowy przewód z ekranem, taki cienki, który się używa do mikrofonów. Nie jest to gruby przewód XLR, tylko taki cieńszy. Na pewno ciut mniejszą ma jakość tego ekranu. Te sploty tak jakby oczek w tym ekranie na pewno są rzadsze niż w takim profesjonalnym przewodzie XLR, na przykład firmy Tasker, który można kupić na metry w sklepie internetowym TME. Co najmniej 10 zł za metr kosztuje taki profesjonalny przewód. Ten kosztował w sklepie stacjonarnym w moich okolicach 4,50 zł za metr bieżący. Jest tutaj włączona antena od internetu, która ma agregację pasm. Znajduje się ona w oknie pomieszczenie obok od pomieszczenia, w którym znajduje się komputer, na który teraz jest kadr ustawiony. Więc jest tutaj przewód ethernetowy, który leży na podłodze 10-metrowy. Są przedłużacze. Jest przedłużacz, który zasila drukarkę.
Przewody USB podłączone do komputera stacjonarnego, do jego płyty głównej i pytanie, czy są jakieś zakłócenia, bo teraz mniej więcej wyprostuję ten przewód. Na pewno słychać, jak po podłodze się ten przewód przesuwa. Teraz nie przesuwam, jest rozłożony na wprost, w prostej linii ten przewód. Ja jestem 3 metry około od kamery, od smartfona i tego interfejsu, który jest, tak jak wspomniałem, zamocowany na statywie, na trójnogu. I tak to wygląda, tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że nie ma przesterów. Ja mówię na wprost, tak to wygląda. Jest to pierwsze nagranie mikrofonem Unitra MDO IX z usuniętym transformatorkiem. Rezystancja wkładki wynosi prawdopodobnie, w zasadzie impedancja wynosi 200 ohmów, a z transformatorkiem zmniejsza się ta rezystancja mierzona po prostu multimetrem na 45 ohmów, więc możliwe, że będzie lepiej bez tego transformatorka, no ale to się okaże. Teraz jeszcze podejdę do interfejsu i włączę tryb AIR. Tryb AIR włączony, mówię dalej w tych samych warunkach, z tej samej odległości, cofnę się kawałek, żeby się wyprostował ten przewód. I co mogę powiedzieć? No dzisiaj już jest dosyć późno, nagrywam to w swoim pokoju. Na piętrze to nagranie przy sztucznym oświetleniu, tak to wygląda, tak to się prezentuje. Jeszcze patrzę, tak, tryb AIR świeci, więc jest aktywny. No i tak to wygląda. Za chwilę coś na YouTube jeszcze obejrzę, coś zjem i pójdę spać. Powiedzmy za godzinkę. Teraz tryb AIR wyłączyłem. Fajne jest to w tym interfejsie, że można tutaj nawet w trakcie nagrania regulować gałką poziom wzmocnienia, na przykład sobie lekko zmniejszyć tą głośność, tą czułość przedwzmacniacza w trakcie nawet nagrania, albo sobie trochę podkręcić, gdybyśmy na przykład komuś dali do ręki naszemu rozmówcy ten mikrofon, który by mówił powiedzmy ciszej, to możemy podgłośnić, albo na odwrót, gdyby mówił głośniej od nas, no to możemy ściszyć. Tak to nagrywam, że za chwilę wstrzymam nagranie, no i po prostu rozłączę tutaj USB-C przewód od smartfona. No i sobie wysłucham, co tutaj się nagrało, jak to wygląda, jak to się prezentuje. Przesteru tutaj nie ma, z tego co mi się wydaje. Nie mam tutaj na czerwono ani pomarańczowo tej obwódki w koło gałki tego interfejsu do ustawienia głośności, czułości.
Więc jak nie jest na czerwono, to powinno być ok. Odsłuch wyłączony, także energia, którą daje smartfon, jest tylko na przetwarzanie i na właśnie ten tryb AIR, który poprzednio był użyty, w tym momencie jest wyłączony, na to idzie w interfejsie energia. Nie ma napięcia fantomowego, jest to mikrofon dynamiczny MDO IX. Pozdrawiam.